Wszystkim, jestem Kawu, czyli Książęcy Wymarsz, obok mnie jest Gizmo za kamerą.
Gizmo. Jak zawsze ja jestem kamerarz i ja muszę iść pierwszy.
Przedosta... Przedostatni odcinek.
A on jak zawsze się boi i idzie ostatni.
E, przedostatni albo ostatni odcinek z serii.
Chłopcu mówi, żeby być cicho, nie? A chłop się drze.
No, ty masz być cicho, ja będę mówił.
Aha.
<laughs> Nie no.
Miły jesteś.
Nie no, możesz sobie mówić.
Nie ci, ale nie przy wejściu, przy wejściu.
Trzeba być cicho, żeby nie...
Debile tu mieszkają.
Trzeba być cicho, żeby nie zakłócać właśnie życia mieszkańców. Tylko przechodzimy, szukamy nietypowej piwniczki.
Poczekaj.
Magia.
Nadal nic nie widać. No ale tu jest fajne przejście.
Ale tam jest, tam, tam da się dalej iść, czy?
Nie działa?
Nie ma? Nie ma.
Nie ma?
Dobra, idziesz.
Idę pierwszy. Jestem. Czekaj. Przejście jakieś, dobra.
Przejść się tam nie wolno. A masz latarkę?
Dwa wejścia. Czekaj. Słońce. Słońce!
O!
Let's go! Tak to wygląda z naszej perspektywy. Tylko że u nas to jeszcze bardziej wygląda strasznie.
No trochę. E, tu się ktoś chyba oblewał.
To się ktoś chyba zeszczał. Oho, czekaj, czekaj, czekaj.
Jest
Żeby tu coś tam było widać. Ja wiem, że to tak działa. Uważaj, bo wejdziesz to się zaraz.
O, obraz ma...
No.
Obraz jest ciemniejszy.
Okej. Nie mogę. Już mam na maksa.
Nie ma? Nie ma?
Już mam na maksa.
Co to jest?
Dobra, masz tu kocyk. Jak ty stoisz w tym.
Jaki uśmiech.
Jezu. Nie wiem, czy wy to dobrze widzicie, ale taki uśmiech.
To już chyba jest ostatnia klatka.
Mhm, to już jest koniec. Nie chcę nikomu grzebać, ja sobie tylko ja zobaczę. L E D L G.
Ty. Dobra.
Fajny, pięćdziesiąt pięć cali telewizor, może więcej.
Dobra, wychodzimy. I ta piwnica wyglądała mniej więcej tak.
A tu też to się zaciekało.
Jeszcze trzeba zobaczyć, czy to jest odkluczone.
No i?
No i jest.
Oczywiście.